Witam Państwa po przerwie, po serwisie informacyjnym. Nadal jesteśmy w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy, gdzie Telewizja Pomerania realizuje swój program Galaktyka Pomerania, a gość w naszym studiu, jak co tydzień, ulubiony mój szczeciński bloger Grzegorzu, jak Cię zapowiedziałam, Grzegorz Kluczyński.
Bardzo miło, witam Cię, Kasiu.
Witam serdecznie. Grzegorzu, zaczniemy dzisiaj od Filharmonii.
Filharmonia, budynek, który coraz bardziej widać. Na początku wyglądał tak trochę dziwnie, bo to dużo betonu i nic poza tym.
Niepozornie.
Teraz zaczyna już nabierać ostatecznych kształtów. Podobno wygląda jak blaszak. Wszyscy widzą w nim blachę falistą, co jest absolutnie nieprawdą, gdyż jest to matowe szkło pokryte takimi ozdobnikami, trudno mi powiedzieć, jak to się nazywa.
Ładnie?
Wygląda ładnie. A jeszcze ładniej z bliska.
Zapowiada.
Być może z daleka kojarzy się niektórym z tą nieszczęsną blachą falistą, ale z bliska naprawdę robi wrażenie, a jestem pewien, że jeszcze lepsze wrażenie zrobi, gdy już zostanie oddany do użytku i wieczorem zostanie podświetlony, gdyż cała elewacja będzie podświetlona od spodu.
Z blachą falistą. Podświetlana. Mhm. No i w końcu Filharmonia Muzycy doczekają się godnej siedziby.
Pierwszy koncert ma się odbyć podobno 28 lutego przyszłego roku, a budynek ma...
Mhm. Otwarcie sezonu.
Tak, a budynek ma już być skończony i przygotowywany do pracy, do użytku już podobno na jesieni. Miałem okazję być w środku, praca w re, także nie jest to budowa typu, gdzie ruszają się tylko liście, tylko jest naprawdę całe mnóstwo pracowników, którzy działają, biegają z różnymi narzędziami, trzeba uważać na nich, ale już zaczyna to wyglądać. Powiem szczerze, że bardzo duże, dobre wrażenie robi główna sala koncertowa, która będzie cała w złocie. łocie.
Bo tam będzie odniesienie do gwiazdozbiorów, wiem, bo rozmawialiśmy z panią dyrektor Dorotą Serwą Filharmonii.
Mhm.
Tam będzie odniesienie do gwiazdozbioru, będzie sala księżycowa, także będzie pięknie, na pewno.
Będzie pięknie. No, tak jak wspomniałem, w tej chwili jeszcze wszędzie są pracownicy rusztowania, cały czas coś się dzieje, ale już zaczyna być widać te ostateczne efekty. Już jest dobrze.
Muzycy też się przygotowują, wiemy o tym, że ogłoszony już był plebiscyt, w którym szczecinianie też brali udział, wybrali swoją top listę i jeden utwór, który zostanie właśnie na otwarciu odegrany na życzenie mieszkańców.
I to jest całkiem, i to będzie bardzo miły akcent na sam początek, na rozpoczęcie działalności nowego obiektu.
Więc pewnie z budowy Filharmonii jeszcze nie jeden raz będziesz nam zdawał relację. Będzie szczególnie...
Jeżeli się uda dostać do środka, jak najbardziej, a z całą pewnością odwiedzę ten gmach, jak już będzie oddany do użytku.
Najbardziej gorąca atmosfera będzie w okresie karnawałowym, pewnie styczeń, tuż przed otwarciem, prawda? Przewidzianym na początek lutego. Wtedy będziemy o tym rozmawiać. Grzegorzu, a teraz o jarmarku Jakubowym, który zapowiadany jest w Szczecinie.
Jarmark Jakubowy. Niedawno się wydawało, że ostatni jarmark Jakubowy był zupełnie niedawno, a to już rok minął i odbędzie się kolejna impreza, która już odbywa się po raz bodajże piąty. Z roku na rok zyskuje rozmach, zyskuje zainteresowanie i jest naprawdę bardzo przysmaki, rewelacja, można pójść, zaopatrzyć się w swojski chleb, swojską wędlinę, w różne produkty regionalne.
Przysmaki tam różnego rodzaju, prawda? Ale nazwa jest taka piękna, Jarmark Jakubowy, to tak brzmi swojsko, prawda?
A to swoją drogą.
Właśnie. I tak jest rzeczywiście.
Smakosze piwa mogą zaopatrzyć się w złoty trunek z różnych małych browarów, takich lokalnych. Praktycznie wszystko, co jest produkowane pracą rąk, a nie ciężkim przemysłem, można tam dostać. Ale to nie wszystko, bo równolegle odbywają się pokazy, koncerty, różnego rodzaju dodatkowe wydarzenia, które jeszcze bardziej urozmaicają.
I z dziećmi można przyjść, prawda?
Proszę?
Z dziećmi można przyjść, dla dzieci też atrakcje.
Jak najbardziej. No, pokaz straży pożarnej, no to wystarczy.
Wystarczy. Piana, wystarczy.
<laughs>
<laughs> Grzegorzu, dobrze, a ulica Mariacka, tam również remont?
No, pozostajemy na Starym Mieście. Ulica Mariacka znajduje się niedaleko. Jest to w tej chwili dość cicha, spokojna uliczka, co podobno przed wojną było zupełnie inaczej. Tamtędy jeździły tramwaje, tam był taki jeden z głównych ciągów handlowych. Stoi tam taki niepozorny, powojenny budynek, który niszczeje. Swego czasu zyskał nawet miano Domu Świętego Mikołaja, gdyż zdarzyła się sytuacja, że pewien pan, który chciał się zaopatrzyć w złom, wpadł do komina i tam utknął. Ten budynek idzie.
Jest stąd nazwa Świętego Mikołaja.
To się wydarzyło w okolicach Mikołajek i świąt, to jeszcze dodało uroku. No wiadomo, Święty Mikołaj wchodzi przez komin. Ten budynek, no jak widać, on niszczeje, on coraz bardziej popada w ruinę. Na szczęście ma to się zmienić, on ma zostać rozebrany prawdopodobnie już na przełomie roku. No i powstanie tam nowy budynek mieszkalno-usługowy. Także ta część miasta na pewno zyska, będzie ładniejsza.
No niech się coś dzieje na tym Starym Mieście.
Tym bardziej, że było kilka różnych projektów do wyboru i ostatecznie inwestor zdecydował się na jeden.
Wygrał ten pomysł.
Te projekty można było swego czasu oglądać w Galerii Kapitańskiej, były one dostępne, także można było się z nimi zaznajomić, ale już wiadomo, co tam powstanie i prawdopodobnie budowa zacznie się już w przyszłym roku, około wiosny.
No to trzymamy kciuki, a teraz o Skarpie Zamkowej. Znów koło budowlanki się kręcimy.
No i dalej jesteśmy, dalej koło budowlanki, dalej na Starym Mieście, teraz bardziej tej części koło zamku, czyli na Podzamczu. Skarpa zamkowa, kiedyś odsłonięta, kiedyś Obrośnięta trawą, w tej chwili troszkę podkopana z jednej strony, z drugiej strony, no i niestety zaczyna się obsypywać i tutaj
Czyli obsuwa się, tak? Wokół zamku. Mhm.
tak, no jest dość mocno podkopana przez właścicieli kamienic, którzy sprawdzali, co tam jest dalej, gdyż tam kiedyś stały kamienice i po prostu chodziło o sprawdzenie tych fundamentów, czy one się nadają pod dalszą zabudowę. No i zamiast to zasypać, no to niestety tak stało odkryte, a w sytuacji, gdy deszcz pada, gdy jest to narażone na czynniki zewnętrzne, no zaczynają się różne rzeczy dziać siłami natury i tutaj jest zagrożenie, że może się ta skarpa troszeczkę obsunąć, nawet nie troszeczkę, a bardzo.
No i to przyniosło swoje skutki negatywne. Mhm. Dziać. Mhm.
No i zagraża to przede wszystkim tarasowi zamkowemu, który już w tej chwili jest ogrodzony, jest zamknięty, nie można tam wchodzić.
Ale do tego stopnia aż, że to grozi naprawdę?
Ze względu bezpieczeństwa, tak. Nie można podejść do samej krawędzi. A
Ale tam prace jakieś podjęte są? Mające na celu uniknąć ewentualnej tragedii.
z tego, co mi wiadomo, potrzeba 2,5 miliona i tutaj brakuje porozumienia pomiędzy zamkiem, miastem, a właścicielami kamienic i skarpy, gdyż ta skarpa należy do właścicieli tych kamienic, które stoją na dole, czyli teren zamku zaczyna się równo z murkiem, z barierką na końcu tarasu. No i tutaj, jak to bywa z sąsiadami, ciężko się dogadać, ciężko porozumieć, no a tutaj czas nagli, no i może dojść do nieszczęścia. No mówię, ucierpi nie tylko zamek, taras zamkowy, ale również grozi niebezpieczeństwo kamienicom, gdyż ta ziemia, która się osunie, no może,
Mhm. No chyba to w interesie też, prawda, właścicieli kamienic jest to, żeby o to zadbać, no i miasta, i...
no właśnie to jest w interesie właścicieli kamienic, bo może się pewnego pięknego dnia okazać, że to, co leży na skarpie, ten cały urobek po prostu nagle znajdzie się w salonie na parterze.
Mhm.
No i wtedy już będzie za późno na zastanawianie się, kto ma to zrobić. Także tutaj
I to chyba dość szybko trzeba podejmować decyzję teraz, prawda?
warto jak najszybciej podjąć decyzję i zacząć działać, a później zastanawiać się, kto jest winien, kto za to zapłaci.
Mhm. No i teraz weselsza część naszej rozmowy.
Tak myślę. No i bańki mydlane.
Bańki mydlane.
No, były lampione niedawno, spontaniczna akcja Szczecinian.
Były lampiony niedawno? Udana bardzo.
Udana, chociaż były różne, różne zdania na ten temat, pozytywne, negatywne, ale to zawsze tak bywa.
Mhm. No jak zawsze.
Teraz nie będzie nic fruwało, co jest łatwopalne, co śmieci, co może komuś się nie podobać. Będą to po prostu bańki mydlane, które chyba wszystkim nam się podobają.
Ale będą zawody, bo to będą związane z regatami, prawda? Z finałem regat.
To jest akcja związana czasowo i terytorialnie, że się tak wyrażę, z regatami, gdyż
Z regatami. Mhm. Ale niezależna zupełnie.
tak, absolutnie niezależna, prywatna inicjatywa jednego z mieszkańców.
Czyli kto większą?
Kto większą?
Kto większą i jak najwięcej, o może tak powiedzmy. Chodzi o to, żeby przyciągnąć jak najwięcej ludzi, którzy przyjdą ze sprzętem do robienia baniek mydlanych. Może to być kubeczek słomka, może to być to takie urządzenie, które robi bańki te takie duże, metrowej średnicy. Przychodzimy o jednej porze 4 sierpnia o godzinie 17 na placu Mickiewicza w pobliżu placu Zabaw, bo takie miejsce zostało ustalone. No i o godzinie 17 wszyscy zaczynają robić bańki mydlane. No, wrażenie może być ciekawe, a zwłaszcza dla tych dzieci, które będą na placu zabaw.
Dla dzieci na pewno, na pewno.
No. Także zachęcam tutaj wszystkich, którzy chcieliby wziąć udział w czymś zwariowanym, a jednocześnie bardzo ciekawym, bardzo pozytywnym.
I może tych głosów sceptycznych będzie mniej, bo przy lampionach pojawiały się takie, że względy bezpieczeństwa, że coś tam się zapalić może.
Otóż właśnie.
Natomiast tutaj no te bańki, chociaż znów odezwą się alergicy.
A tu ekolodzy.
A dajmy tym malkontentom, niech sobie też pogadają.
No, może być kilka głosów narzekania, ale będzie u nas wtedy dużo turystów, którzy z pewnością pozytywnie tę akcję przyjmą.
Ale nie przejmujmy się. Konstruujmy bańki. Pięknie. Dziękuję, Grzegorzu. Jeszcze się oczywiście nie żegnamy, ponieważ Grzegorz zostanie w dalszej części programu.
Dziękuję również. Nie żegnamy się.
Będziemy rozmawiać wspólnie w trakcie debaty politycznej, prawda?
Tak, zachęcamy internautów tradycyjnie jak co tydzień, szczecin.blogx.pl/debata. Wchodzimy i dyskutujemy dzisiaj na temat Pogoni Szczecin i pożyczki, która ma zostać klubowi, ma ich uratować, dzięki której mają promować nasze miasto.
Ma ich uratować.
Zachęcam do dyskusji.
Dziękuję serdecznie. Proszę Państwa, to już wszystko, co w rozmowie z Grzegorzem o tym, co ciekawego w naszym regionie. Zapraszam Państwa na krótką przerwę. My ponownie widzimy się za chwilę z nowym gościem. Do zobaczenia.